Siemanko, tutaj recenzja gry Android. Dzisiaj postanowiłem Wam pokazać według mnie trzy najciekawsze gry logiczno-strategiczne na dzień dzisiejszy. Zapraszam. Znacie Blek? Jasne, że nie. Niestety mało kto zna tą grę. A szkoda, bo jest świetna. Tak prosta, tak instynktowna, że nawet nie posiada menu. Spójrzcie sami. Głównym założeniem tej gry jest pierwsza zasada dynamiki Newtona. Nie będę jej teraz cytował, ale chodzi o to, że ruch nie ustaje, tak samo jak w tej grze. Pokażę Wam na przykładzie poziomu 22, o co tak naprawdę chodzi w tej grze. Musimy mijać czarne kropki, tak aby zbić niebieskie. Niby proste. Spójrzcie sami. O właśnie. Niewiele da się tu powiedzieć o grafice, a tym bardziej o muzyce. Są, istnieją i więcej ta gra nie potrzebuje. Broni się sama swoim wspaniałym pomysłem. Gratuluję kreatywności twórcom, którzy cenią swoje dziecko za niecałe 10 zł za sztukę. Czy warto? Według mnie jak najbardziej. Kolejna gierka jest już stanowczo bardziej strategiczna, choć tak naprawdę nie trzeba myśleć za wiele. Nazywa się War Agent i jak już sami się domyślacie, motywem przewodnim tej gry jest wojna. Ale nie z perspektywy żołnierza bądź generała, ale finansisty, któremu chodzi tylko i wyłącznie o profit. Spójrzcie sami. Klasycznie mamy dwie strony konfliktu, niebieską i czerwoną. Jesteśmy dostawcami broni zarówno dla jednej strony, jak i dla drugiej. Naszym celem jest osiągnięcie jak największego zysku, sprzedając broń obu stronom. Aby tego uczynić, musimy pilnować, aby strony były w miarę równo wyposażone. Spójrzcie sami, jak to wygląda. Na dole mamy sklep. Kupimy po broni dla każdej ze stron.
Co wywoła konflikt? Obie strony będą nam płacić gotówką, za którą możemy kupować broń dalej. Będziemy również mieli okazję oferować łapówki dla przywódców obu nacji, tak aby byli bardziej przychylni do nas, a nie do konkurencji. Możemy również wpływać na społeczeństwo, finansując kampanię wojenną w mediach. Na górze mamy podgląd naszej konkurencji. Możemy sprawdzić, co kombinują i jaką mają szansę, aby przekupić naszą stronę. Z czasem będziemy mieli dostęp do coraz to nowszych modeli broni i uzbrojenia. Z biegiem czasu w obu państwach wybuchnie bunt i zgorszenie. Gra w sumie nie jest rewelacyjna. Nie ma wspaniałej mechaniki, a dźwięk i grafikę oceniłbym co najwyżej na 3+. Ale jest coś ważniejszego. Ta gierka trochę uświadamia i daje do myślenia. Koszt tej życiowej lekcji to 5 zł z groszami. Według mnie to o 5 zł za dużo. Gra ciekawa, ale tylko przez pierwsze 20 minut. Dobra, przyszedł czas na ostatnią i zarówno najprostszą grę z wszystkich wcześniej wymienionych. 7x7 Connect. Najprostsza gra na świecie. Prosta, ładna i przyjemna. Jaki jest cel gry? Zaraz zobaczycie. Tak wygląda nasza plansza. Celem gry jest zdobycie jak największej ilości punktów w 45 ruchach. No wydaje się proste. Jest jednak sposób, aby ominąć tę zasadę. W momencie, gdy ułożymy 4 kulki obok siebie, tak aby połączyć je w kwadrat, nasze punkty zostaną pomnożone, a ilość ruchów nie zmieni się. Spójrzcie. W tym momencie ułożyłem kwadrat. Dalej mam 45 ruchów, a punkty się pomnożyły. No i celem gry jest zebranie jak największej ilości punktów, używając tej sztuczki. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i zachęcam Was do subskrybowania kanału oraz komentowania wszystkich filmów. Pozdrawiam.